Ciężko jest zrozumieć psychikę i pokrętność moją, bo o ile zawsze się zarzekam, że poniżej piętnastu stopni to nie ma co jeździć, bo nie ma w tym ani przyjemności, ani sensu. No to nie rozumiem, dlaczego dzisiaj wyszedłem na rower, gdzie jest rano było minus dwa, a teraz jest dwa stopnie na plusie. No ale po to jeździłem w tych temperaturach poniżej piętnastu, żeby się w końcu do tego przyzwyczaić. Inna sprawa, nie zrozumie ten desperata, kto nie został odcięty od roweru na pięć miesięcy. No. Tak to wygląda. Dzisiaj krótka wycieczka. Później myję rower. <laughs> Później myję rower i się żegnam z wami do lutego. No, tak, tak, tak. Ale rower dzisiaj sobie umyję. Już raz w tym roku podjąłem taką próbę, żeby przejechać przez miejscowość Klikuszowa i dalej z Starą Zakopianką. No wtedy się nie udało, bo tam most za Klikuszową był w remoncie. Nie wiem, jak będzie teraz, ale to chyba ostatnia szansa, żeby sprawdzić. Z tym, że nie jadę Velo Zakopianką, czyli do Myślenic i powrót, tylko skręcam w Chabówce w lewo i kieruję się do domu. Mam nadzieję, że tutaj właśnie będzie spokój i nie będzie zbytniego ruchu już do samej Chabówki. Miejscowość Obidowa, senna, bez smogu, a tam bacóweczka w oddali. dziewięć kilometrów i dwieście pięćdziesiąt siedem metrów w górę. Ja wiem, że może być gdzieś indziej więcej, ale tutaj na Podhalu pewnie gdybym wyjeżdżał, no nie wiem, czy gdzieś jest mniejszy kilometraż, a, a większe podjazdy. Piszcie w komentarzach, górale! Piszcie, a teraz na sam dół, hej!
Że niby autostrada Węgierskiej Górki jest ładniejsza, że jest ładniejszy widok? Tak? Co wy nie powiecie, ładniejszy? No. I taki przystanek mają z takim widokiem? Ha. No dobrze. Nie sposób się kłócić ze specjalistami od krajobrazów. E, czekajcie! Szpenio z Lublina jedzie. E, <laughs> patrz, Zosiu, jak pięknie cię wziąłem, jak pięknie się połączymy z nową Zakopianką. Władek, co ty pierdzielisz? Musisz się wrócić. Ale Zosiu, ten rowerzysta jedzie. No i teraz Władek zrobi skręt przez lewe ramię. A nie. Wła- Władek. Władek przywiózł Zosię, żeby zrobiła zdjęcie na Lubonia. <laughs> Władek nie odpuszcza. To się nazywa wiarę mieć. Władek, zakaz wjazdu, tak, zakaz wjazdu. Jezu, gość. No i co? I Władek wiedział, że się da przejechać, tylko ty, Manfred, stary dziadu, żyjesz wspomnieniami i myślałeś, że tutaj most jest niezrobiony. A tu proszę, jak tu jest pie- piękniusio. No dobra, jakby było niezrobione, Łachu mnie nie chciało puścić, ale ja no, uparciuch, se myślę, jadę. Władek? Nie, chyba nie Władek. Wiecie, za co lubię bikepacking? Jadę sobie tak jak tu cisza. A, cisza, no. Włączam sobie music, wiadomości, radyjko moje tranzystorowe gra. Kurczaka, to jest wtedy frajda.
No. Przejechałem sobie na prawą stronę Nowej Zakopianki, choć widzę, że mogłem jechać lewą. Ale cóż. No tam jest asfalt, het tam do góry i pewnie prowadzi do, do kościółka Świętego Krzyża. No tak. Kiedy indziej. No chyba że tutaj nie będzie asfaltu, to się wrócę. Czekajcie, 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 czekajcie. A jest, dobra. Czyli jak to się mówi, zapindalam w dół. Stop, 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 stop. A na dół, gdzie tam na dół? A nie, myślałem, że tam na dół idzie droga. Dobra. Trzeba szybciutko zmieniać biegi. Będziemy mieć w górę i to nie hop siup. Pięknie, co? Powiem szczerze, muszę rozkminić, dokąd można jeździć na rowerze na Zakopiance, bo od Nowego Targu jest zakaz wjazdu, czyli obowiązuje na całej długości, czy też nie. A jeżeli ja wjeżdżam na przykład tu, od Rdzawki, no to czy mogę wjechać, czy nie mogę? Proszę, piszcie w komentarzach.
Ależ piękna wiatka tutaj. Mhm, ciekawe, czy jest na, na mapie. A zrobię zdjęcie sobie. Pięknie, co? Zaraz wam pokażę. Są trasy, które no, widokowo są niesamowite. I tak tutaj jest właśnie z drogą, a powiedzmy wierchową. Zjeżdżam już w dół w stronę Ludźmierza i tyle. Zostało mi do tras, do końca chyba jeszcze około dziesięć kilometrów. Już teraz mam dziewięćset dziewięć w pionie, ale nie sądzę, żebym jeszcze coś nadrobił. czterdzieści jeden kilometrów, pięćdziesiąt jeden kilometrów, dość. Za zimno na takie rumakowanie. Właśnie mi stuknęła pięćdziesiątka, ale nie lat, kilometrów, ej! I cóż, mogę śmiało powiedzieć, że to ostatecznie i definitywnie ostatnia wycieczka rowerowa. Proszę Państwa, mówię poważnie, koniec. Myję rower, akurat ten, który teraz jeździłem, bo jest dorobiony cały. Wymieniam łańcuch, bo ja tutaj jestem łańcuchem rotacyjnym, marszałkiem rotacyjnym. I tyle na ten rok. Na pewno już nie pojadę na rower. Zresztą, co to zostało? Parę dni <laughs> do końca roku. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że dzisiejsza wycieczka Wam się podobała. I cóż, zapraszam. Może połowa lutego, może marzec. No u nas na Podhalu to niestety no później te wiosny przychodzą. A ten jeszcze jedzie, patrz. Jaja, serwus. Tak więc, no nic. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Pa.
To jest najgorszy wagon rowerowy. Nie ma gorszego wagonu rowerowego takiego otwieranego na korbkę. To tak już na marginesie, bo nie wiem. Pierwszy raz chyba mnie wstrzymał pociąg. Nie mogłem dokończyć szybko mojej wycieczki rowerowej.